Cześć, jestem Krzysiek, a to jest program z serii Stany. Zapraszam. Stan Maine powstał 15 marca 1820 roku. Jest 23. stanem USA. Graniczy z Kanadą od północy i zachodu i z North Hampshire od południa. Zamieszkuje go 1,3 miliona obywateli na obszarze około 92 tysięcy km2. Maine określany jest mianem stanowego terenu wakacyjnego Pine Tree. Jego mottem jest słowo prowadzę, a hymnem jest pieśń Stan Maine. Pierwotnie ziemie te zamieszkiwały indiańskie ludy Wabanaki. Na początku XV wieku na tereny dzisiejszego omawianego stanu przybyli Francuzi, którzy założyli tam pierwsze osady i misje jezuickie. Niedługo później południe zajęli Anglicy. Ziemie były podzielone pomiędzy Nową Francję, Arkadia, a Nową Anglię. Po przegranych walkach o Maine przez Francję, Arkadię przejęli Anglicy i włączyli ją pod jurysdykcję Nowej Szkocji. Na skutek wojny o niepodległość USA Maine wyzwoliło się spod władzy Wielkiej Brytanii. Podczas wojny z 1812 roku tereny wróciły pod panowanie Brytyjczyków, ale później USA odzyskało Maine. Początkowo omawiany stan należał do stanu Massachusetts, ale na mocy postanowień z Missouri stał się autonomicznym stanem USA 15 marca 1820 roku. Maine składa się z 16 hrabstw. Stolicą jest miasto Augusta, a gubernatorem jest 76-letnia demokratka Janet Mills. Do pięciu największych miast stanu należą Portland, Lewiston, Bangor, South Portland i Auburn. Dominują biali nielatynosi, a pod względem religii protestanci. Istotnym sektorem gospodarki jest rolnictwo, produkujące poza podstawowymi produktami zwierzęcymi typu mleko, jaja, etc. i oczywiście też rolnymi, m.in. syrop klonowy, cukier klonowy, jabłka i jeszcze ziemniaki. Z faktu sąsiadowania z Oceanem Atlantyckim równie ważną gałęzią gospodarki jest rybołówstwo, obejmujące homary, ryby denne, ostrygi, wodorosty, a do 2014 roku również krewetki. Ale jednak od tego pamiętnego roku 2014 z powodu małej ilości krewetek zakazane jest ich łowienie. Zakaz obejmował od roku 2013-2014 do 2021 roku, ale został przedłużony.
W miejscowości Poland znajduje się ujęcie dla lokalnej marki butelkowanej wody pitnej Poland Spring. W stanie Maine istnieje również przemysł papierniczy, spożywczy i tekstyliów. Ponadto znajdują się tam przedsiębiorstwa związane z biotechnologią i przemysłem stoczniowym. Uprawiane są borówki, a turystyka i rekreacja w postaci wędkarstwa sportowego, jazdy skuterami śnieżnymi, nart, biwakowania stanowią ważną gałąź gospodarki. Do stanowych uczelni należą m.in. York Community College, Unity College, Thomas College oraz Maine Maritime Academy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Co prawda muszę przyznać, tego sporo było. Myślałem, że podobnie tak jak w Kentucky będzie tej historii trochę mniej. Stany miały się pojawić wczoraj, ale pisałem te scenariusze i jak napisałem te wszystkie trzy scenariusze, no bo jeszcze research był strasznie duży, byłem tak zmęczony, że niestety nie byłem w stanie po prostu nagrać tych programów, więc uznałem, że jednak dzisiaj one wyjdą. Zaraz po Stanach na PAPM Channel pojawi się skrótowo, a na PAPM Podcast 5 dni info. Uznałem, że jednak zmienię na taką bardziej profesjonalną i też bardziej własną czołówkę, jingle tego programu informacyjnego i myślę, bo ja to wczoraj nagrywałem, że jednak wyszło dobrze. Dajcie znać po odsłuchaniu 5 dni info, jak wyszło. Jestem ciekawy waszej opinii. Ja wam tymczasem bardzo dziękuję za uwagę. Spotkamy się już na 5 dni info, a później mam nadzieję, że wyjdzie. Ja tego już nie oleję tak, jak to robiłem przez ostatnie tygodnie. Nie oleję sprawy luźnego monologu. To teraz czas na nasze ulubione 20-sekundowe outro. Na razie.